Siema, dziś szybciutki odcinek, gdzie sobie pokażę wam, jakie rodzaje mam fontan, opakowań po fontannach. E, czyli z, mniej więcej zaczynamy. E, na początku mamy e, opakowanie po wulkanach Vulcano T X F osiemset trzydzieści sześć, dwie sztuki. E, tutaj jakby coś to tego, tutaj mamy całość opisane, N E C dwadzieścia dwa gramy na dwa, dwie sztuki od Triplexa. Yy, następne to mamy Helkla T X F osiemset trzydzieści siedem. Yy, też dwie sztuki. Tutaj mamy wszystko. Tutaj jest N E C trzydzieści sześć gramów na dwie sztuki. Mam takich opakowań dwa. I jeszcze dalej mamy wulkany Panda od Tropika. Yy, tu znajduje się, znajdowało się sześć fontann. Yy, tutaj mamy sześćdziesiąt gramów. Ok. Ok. Jedziemy dalej. Jeszcze mamy ostatnie opakowanie po jednych fontannach z T X F siedemset pięćdziesiąt cztery. Yy, no i tyle. trzy gramy sztuka. Więc mam nadzieję, że wam się taki odcinek spodobał. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, suba na kanale. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. No i do zobaczenia, siema, cześć i pa.